Dobra, walimy tamtą i tą.
Co ju? O Boże.
Na jedną, kurwa, zejdzie.
Niżej, a nie lepiej niżej?
Dobrze, kurwa, nie ucz mnie. Chociaż nie jestem pewien, ale dobrze.
Dobrze.
Nie, uciekaj, uciekaj, kuźwa.
Nie, dobrze.
Jak nie zejdzie, to nie zejdzie, proste.
Dobrze. Dobrze jest, widać.
Dołożę drugą i tyle.
To jest słuszne.
Dobra, jest ten totem, jest pięknie.
Kurwa, to jest. Lukać.
Na jedną cekę jesteśmy w bazie. Trochę niebieskiego maszynka.
Dwie ceki były w środku, elegancko.
Bursztyn. Co?
Cicho, nie mów, nie mów nic. Nie mów mu.
Dwie ceki? To nice.
Tak.
Żelaza trochę.
Nie mów. Nie mów mu, aby. Dobra, to było lipne.
Nic nie ma.
Elegancko.
Chodź.
Było C cztery?
Nie, nie było.
Ej, ej, do góry jest ten. Jeszcze tu by można to zrajdować.
Jebać ten garaż, lecimy tu.
Chodź, chodź tu.
Dobra, idę.
Tu miał być niby sk- tu są skrzynki na pewno. To jebam tu.
No, no, no to chodź od betonu tam, od y, boku.
Od, od tyłu, od tyłu, no przecież od tyłu.
Od boku tutaj jebnąć.
Wypierdalaj.
Tutaj śmiało. Możesz tu.
Mówisz?
Tak.
No, śmiało.
Beton wysoki tam.
Przejdziesz, ściśniesz się tutaj. Tutaj się przyciśniesz, to normalnie nalejcie.
A nie lepiej do systemu?
Pizgaj.
Dawaj. Gdzie plantujesz, pokaż. Nie, tam nie, tu niżej, niżej, no tu.
Nie lepiej?
Ja mam trochę niżej, ale dobra.
Jak tu?
Dobra, wal.
Dobra, próbuj.
Pój pójdzie i tak.
Zobaczymy.
To to na następne sadzenie.
Lepiej do systemu?
Pójdzie, pójdzie, spokojnie.
Jeps.
Poszło? Jest.
Eee, pod skrzynkami jesteśmy. O, żelazna. Chuj. Pusta? Pusta. Pusta. Pusta.
Mina było, widziałem.
O kurwa, zjebałem się.
I tak się, i tak się zwróciło.
Czekaj, Luki. O, przy totemie są skrzynki, walę kolejną.
No wal, kolejną. Co?
Czekajcie, to na sam. Ale jakie metalowe, czy...
Nie wiem, na, nie wiem. Walę na beton.
Dobra.
No wal na beton, dobra, wyłazimy stąd.
Czekaj. Chodź tu, on wali dalej. Tam są skrzynie jeszcze. No drzwi rozdupczy. Ja drzwiami to.
Jebać, dawać tu.
Nie wyjdą, nie zdążą.
Ja jestem na dole.
Zginę przez eksplozję.
A ty zginiesz. To jest głupoty.
No, no. Co jeszcze?
Kary, A R K.
Totemik. A to, to by jutro wygasło wszystko.
Tak?
No, zobacz, jest jeden bursztyn.
Dobra, nasza baza już.
Nic tu nie ma ciekawego.
Koło wezmę.
Tu nic, dobra, lecimy dalej.
No kuźwa, każdy stanął, kuźwa, kamienia to jest od chuja.
Nie potrzebujemy. Dobra.
Wiem, ale mówię.
Kładzik.
Kodzika mamy? To bierzemy.
Ty co, czwórkę?
A ile silnik?
Czekaj.
A dziewięćsetka.
osiem dziewięć setka.
To nie opłaca się.
Dobra, lecimy na homa.
Nie, dobra, następną, jeszcze jedną mam.
Dawaj, na homa leć. Na górę.
No to idziemy jeszcze jedną tu gdzieś pyknąć na szybko.
Dawaj ceki. Dawaj Kuba.
Przerzuciłem ci.
Dobra.
Wyłącz czat.
Kurwa, ja tego się nie pomieszczę. Z, z, z.
Wyłącz czat na wciąż. Nagrywasz.
Nagrywam.
Ja też.
Wyłącz czat też.
A to ja tam czat był włączony cały czas. No to szkicy parkour, nie?
No tak.
To w prawo i później w lewo, nie?
No.
Zrób. W prawo i w lewo i tam skoczysz. No easy.
O chuj jebany.
No.
No, mówiłem ci.
No. Defujcie ceki.
Pięć dachów.
Ta. Na ścianę lepiej walić żelazną.
No, tak jak mówiłem. No to jebiemy ścianą, no.
A powiedz mi, a nie lepiej, a nie lepiej się posadzić gdzieś?
Jebiemy ścianą.
O, ten główny. To jest tylko kar.
To ten główny tutaj nie znajdziesz.
Tak, nie.
Bo to jest wszystko na osobnych. A weźcie cekę, bo ja, ja nie zbiorę nawet. Coś tam leży po prawej.
Nic nie weźmie.
Jebaj trzy na raz na ścianę.
Dobra.
Nie, ja bym się podsadził.
Ja bym jebnął, nie?
No gdzie?
Ale chodź.
Od góry jak ktoś luknął.
Jebaj, jeb, jebaj na to.
Ale to ma tyle dachów najebane, panie.
Widzę.
No. To, to nie, się nie opłaca od dachu. Wal na ścianę.
Dobra.
W ogóle ta nie wyjdzie.
Na dwie spróbuję. Próbować na dwie?
Trzy od razu połóż na raz.
Raz. Dwa. Dwa dachy mamy od tego. Od żelaznych nasiarz.
Pojebało cię, on tylko tak zrobił, bo to można obejść, że nie widzisz tego.
No. No.
Jak?
Normalnie pokażę ci w chacie.
I po, pokażemy ci, jak tu za chwilę zdefujemy to.
Dwa widzę. W ogóle dobrze sadzisz? Wydaje.
Po jednej będę sadził, bo na dwie chcę sadzić.
Uciekaj!
Dobra, patrzymy jak on to postawi, myślałem, że na dwóch.
Jeps.
A, pokruszyło, nie pójdzie na dwie. E, gościu, gościu!
Jest, jest gościu. Jebaj go. A to ten down mały.
A to on.
Ja pierdolę, przylazło to gówno.
A, ja muszę uciekać.
Kurwa. Czekaj.
Jebło. Na dwie.
Bo ja dobrze plantuję.
Easy, ale to jest ludzi. O w chuj.
Samochód, dwa samochody.
Dalej. Otwieraj. No Nali, otwieraj nam dach. Albo coś.
Maszynki.
No, no zbieramy to, nie?
Tylko niebieskie biorę.
Ale jest niebieskie, kuźwa, zabieram niebieskie. Żelazo zostawiam.
Możemy dokończyć to.
No dokończymy.
No można, na easy. Niebieskie
Lukać
Tu jest totem.
zabierać.
gdzie?
Na ceki.
Gdzie plantować?
Tak, tylko to.
No to...
No tu na pewno jest
Właśnie.
Je, tu jest piec, tu jest piec.
totem, tu gdzie jest żelazo.
To jest pewnie główna baza ich.
Tu.
Tak.
Drugi piec, trzeci, czwarty.
Patrz, tu, tu mamy żelazne.
Ej, ale jedno auto jest bez kół.
No to to.
Wiecie, co będzie?
Co?
Osiem czy czwórek pójdzie. Nie no, sześć.
Krzyżaki.
No, tam dalej są krzyżaki następne. Tam, to, no, to tu walimy.
Gdzie?
To na to? Nie wiecie, na ten kamień?
Żelazne mi się wydaje. Ja walę żelazne, ale nie wiem jak wy.
No to tepnij szkicy po jeszcze po C cztery.
To jest, czekaj.
I po koła do auta.
Tu jest skośne.
Mam kolejny totem.
<laughs> Otwóraki budowania, nie? Weźmiemy?
Odejdźcie, kurwa wyje!
<laughs> Co się tak denerwujesz?
Bo mnie bloczą.
Jebało mi. Jebało mi hurta jeszcze.
Dali, otwieraj to. Dali.
Tu nie mogę. Sobie otwierajcie, szukajcie totemów.
Pewnie.
No ja nie mam młotka. No tu na pewno, tu na pewno jest kurde totem.
Tu już nie mam. Odrodzenie dajcie sobie.
Ale patrzcie, tu mamy ściana się.
Aha, odrodzenie trzeba jebnąć, no.
Ja przy tym sobie jebam. Co jest na dachu, chcę zobaczyć.
Dobra, eskę mam. No i właśnie te, te koła by trzeba wziąć, to auto zabrać im, chujem jebanym.
Dobra, walimy dalej, a nie on samochodem się podniesiłeś.
No nie, no.
Zobaczyliście co w bagażnikach, czy pusto?
No z...
Zatrzeba się trzeba skończyć, a nie.
Nic nie ma. Nawet benzyny nie ma. Taka bieda.
Ole bieda.
Są skośne kamienne.
Po tych skośnych wejdziemy. Nie niszcz ich całych.
Ale tu kamienny.
Które?
Żelazny. Tu. Tu dwie pójdą i na, dalej dwie. Ale nie, na wciąż patrz.
No przez drzwi, to przez drzwi pizgaj.
Betonem, betonem na wciąż, betonem.
Drzwiami.
Betonem?
Albo betonem, no, jak wolisz.
Zaoszczędzimy te czwórki tu. Patrz, bo tu, tu się skośna.
Betonem idzie.
Tu by trzeba było.
Gdzie?
Tu trzeba było gdzieś.
No tutaj, no. Tu, tu.
Bo tam masz skośną już dalej.
Tu albo tu.
Kawałek dalej masz skośną. Widzisz, tak blisko ściany, jest taki skos. Tu nie, bo tu masz skos.
Dobra, da radę.
Zaraz luknę. Zaraz, czekaj.
Tu gdzie, o, tu. Patrz tu.
Ale myśl o tym, że tam może być kurwa górka. Gdzie tu?
No. No.
Tak, tu mi się wydaje, bo odchodzi skos.
Jak będzie górka, to nie przejdziemy, kurwa.
Ja nie wiem, jak chcecie. Tam masz skośną, więc nie przejdziesz chyba raczej.
Ja bym walił na tą skośną.
A tu nie ma skośnych?
Nie, tu się kończy skośna już. Tu, o, tu się kończy. A nie, no jakoś tak dziwnie zrobione. Tu skośne już.
A tu masz piec. No, kawałek jest skośny tylko. Ja nie wiem.
Zobacz, czy mają krzyżaki przy drzwiach.
Skośny. Tu, tu jest drzewo. Można przejść, skośna.
Tu piec. Dobra, jebam drzwi. Jak tam kurwa...
Na drzwi to jest.
Nie ma nic. Piece masz obok.
I zamurowane, czy mi się nie...
Jeb. Nie. Jebam, odejdź.
Dobra, wal na drzwi tańsze.
Nie chcę mi się tam walić.
Ja tam walnę, byśmy byli przy, bliżej.
Jebać. Zobaczymy.
Zobaczysz, na drzwi co będzie.
Do, nie wiem, co będzie za drzwiami, nie? Trzeba coś zrobić.
No wiemy co to... O, już jesteśmy! O, ale tam jest skrzynek, ja pierdolę. Magazyn. O, w chuj.
Żelaza ile!
Tu jest wszystko.
Kamienia!
Łuk. Łuki. O Boże. O, niebieskie. Farby, koła,
O.
Jakaś to czwórek, a nie.
silniki. A C czwórek... Nie, logli się na pewno. Czerwone.
Kurwa.
A, e!
Ole żelaza! Jedna, dwie, trzy! O.
Najebali.
Cztery kamienia, pięć. Ja pierdolę.
Dobra, wynoście to, tepajcie już.
Kurwa, czym to chcesz kurwa wynieść? To byś musiał mieć siedemnaście aut, żeby to wynieść wszystko.
No to tepajcie, kurwa. O, patrz, Kuba. Zobacz, co sobie zrobili. Gdzie chciałeś plantować. A nie.
Pokaż mu.
Nie, nie, dobra. Nie.
Dobrze.
Co ja tu robię?
Nie, lepiej. Twoim lepiej.
Ty tu chciałeś.
Tak, żelazne byśmy jeszcze mieli. No, że mi lepiej.
No dobra, to ja homuję się.
Nagrałeś to?
No jak nie, jak tak?
No dobrze. To tam jej ludzi jest, nie?
Moje planto.
Ja też mam nagrane.
Brawo.
Easy.
No to tam jej ludzi jest, ja pierdzie. Jak tu trzeba chyba z dwanaście osób, no to by to wyjechać.
O kurwa. Pozdrawiamy ludzi z tot...
Legendarkę do samochodu brać, czy nie?
Zamknij pysk. Pozdrawiamy ludzi z totemów, kurwa. Ilu ich tu zbierało?
Oba ile gliny jest, ja.
Wszystko wynoś.
A co, mam zostawić?
Skrzynki porabiaj.
Dobra, zapisane.
Zobaczcie, ile kapeluszy. Ja pierdzie. Biorę co ci dałem.
No mówię, masakra, nie? Dzisiaj to, tą całą bazę rozbierzemy, w chuj.
Ja.
Ale kurwa, oni zaraz wejdą może.
O, osiemset.
A to niech wejdą, nie czekamy, będzie pizda mina.
Żelazo możemy wziąć sobie.
Całą bazę z Garlim na raz i chuj. Nasze czy do tego typa nosić itemy?
Bo ty padzie do nas.
Kurwa.
No dobra, do typa noszę. Ale tam nie ma miejsca, nie? Już.
Zrób skrzynki, Boże, kostek. Ja pierdzie.
Kurwa, trzysta noszę, kurwa, do pompy.
Tylu grać.
Ja.
No bo ile skrzynek żelaza.
Bierz te skrzynki do nas. Tam, wiesz. Do której chaty.
Jak ten kostek.
No a żelazna zabieraj, w chuj.
Z tym gostkiem, co mamy.
Wal wszystko.
Weź se, nie, to też wiesz wszystko. Nie było dla końca czwórki.
Było. Wynosi temu.
Nie. Nie.
Będę się roz... Idę się rozładować do samochodu.
Wiesz co chcesz.
Ten kamień to wyjebcie, na chuj nam tyle kamienia.
Wiesz co chcesz, chuja se weź.
Skrzynki walanie. Bo nie słuchałeś się nas.
Nie był posłuszny? Zabiłeś go?
Najebali pięćset totemów.
I co?
Każdy to jest.
I, i do każdego wchodzisz, nie? Nalajcie.
Cichuj, Pompa, Poleszka, Banan, Apollo, Inkwizytor? E, Inkwizytor!
Kto to?
Nie znam.
Nie pamiętasz?
Nie. Kto to był?
Co grał z tym? Co grał z tym? Ten młody.
Z kim?
Z nami grał.
Ta?
No. Nie pamiętasz Inkwizytor?
To easy bany, nie?
Ten dzieciak. Co graliśmy z tym, jak on ma? Chrisem. Dawidem on grał. Nie pamiętasz go?
Nie. Za chuja.
Pamiętasz się śmiałeś tego dzieciaka? Taki dzieciak.
Pokaż mi ten totem.
Masz, chodź tu. Główny.
Krystian, no to by się zgadało.
Inkwizytor.
Czego napierda... A, ten. Tu masz jeszcze maszynę.
Nie wiem, spodnie żółte macie wszyscy?
Dobra, zapełniaj samochód i niech ktoś jedzie na chatę, bo mi się nie chce jechać samochodem.
Ja pojadę.
A ten jeden to tylko rozbierz.
W pełni. Czekaj, drugiego też pojedziemy dwoma. Koła wezmę.
Są koła. Jakie chcesz, powiedz mi.
Macie koła tam?
Dobra, legenda jedna, druga.
Jakie chcesz?
Też legenda.
Powiedz, jakie chcesz koło?
Żadne.
Jakie?
Dobra, dwie legendy to bierzemy.
Jakie mu? Driftingi, Sanchopery.
Dobra, już, już tepam tam. Biorę na siebie, się ładuję. Załadujcie mi auto i jedziemy.
A piece było coś czy pusto? Paliwo.
Nie sprawdzałem. Bo paliwa w ogóle nie ma nawet w ogóle w autach.
Przepalali żelazo.
Ja, co jest u góry ciekawe? Co jest u góry?
To zaraz, tylko czekaj.
Jakieś drzwi.
Kilnę się, Kuba.
Dobra, jestem.
Pilnuj, ce pilnuj ceki, bo wylatuje ze mnie.
Nieutylizowany jestem.
Żelazo zostawiamy.
Przed, przed totemem, kurwa, zbiera mnie ten geniusz jebany.
No, pff. Powiedział mi teraz jak już.
Zajebał cekę?
Nie wiem, na pewno.
Nie miałeś cek. Miałeś niebieskie.
Miałem. Na sobie miałem cekę.
Nie, ceków nie miałeś.
Dawaj takie.
Zaj- zajebałem mu.
Chyba lepiej wiem.
Tutaj, tutaj leży.
Nie ma go, nie ma, nie ma takich.
Od, od razu, od razu go sprzątłem.
Nie, nie zdążył zabrać.
Tam. Teraz co ma? Nic.
Od razu go sprzątłem. Ty, tylko powiedziałeś, że ceki ma.
Czekaj, ja tylko tepnę, bo on ceki nie miał, nie wiem co on gada.
Bo ze mnie wyleciała, żeby nie wziął, powiedziałem uważać, kurwa.
Ten gost.
Ja od razu pizgam, kurwa, nie pierdolę się.
No zostaw, tepnąłem tego golema, jak on to weźmie.
Drewno. A bierzemy trochę żelaza? Czy nie?
No, zaraz bym wziął, ci powiem.
Weź jakąś bazę tam się zbuduje.
Kurwa, wiesz ile tu jest żelaza? Kurwa, z trzy skrzynki.
Wiesz, biorę sobie.
Ja, ja na górze sprawdzam, co jest.
Tu masz. Tu masz swoją skrzynkę. Lecę na Homa jedynkę.
Tylko patrzyłem, co, co ma w inwentarzu. Ej, co z autami?
Auto ja biorę.
Kurna, skóry mi braknie, sobie plecak z wora zrobię.
Daj mu jedno, na chuj nam tyle samochodów, już tyle mamy.
No, zostawimy mu te bez kół.
Właśnie. Po co? Po co?
Nie?
Małe tam koła.
Ogarnij koła.
A mówię bez kół, mu zostawimy.
A.
Słuchaj mnie.
Bursztynów dwa staki.
Ta, na górze nic nie ma.
Ładuję auto do pełna.
To jakiś rak budowania budował.
No, w chuj.
Legenda, silnik zdobyłem. Ammo do pompy sto.
Zabieraj, zabieraj.
Postało się. Dobry rajdzik.
Kurwa, my będziemy to, to cały dzień wynosić, w chuj.
To co? Szuk... Szukamy kolejnej bazy zaraz.
No. Ja już sobie plecak z wora robię.
No. Ja już mam cały samochód zajebany żelazem.
To weź mi. Kuba, zrób mi.
Ej, trzeba by kupić, kurwa, plecak zdebugowany od admina.
A, piórek nie ma, kurde.
<laughs> To kurwa, miejsca nie ma na, po tych rajdach.
No. Ej, macie benzynę? Bo ja kurwa tym gówno nie odjadę bez benzyny.
No bo jak chcesz do pistola, a jebać się.
E, benzynę kurwa potrzebuję do chuja!
Kostek chyba miał w bazie piór. W piesach chyba była, wiesz?
Ty wynoś stąd itemy.
Ej, chłopaki, kurwa, benzynę macie?
Ja ale mogę wziąć zaraz.
No to daj mi benzynę.
W chacie jestem.
No to weź kurwa z, z pięćdziesiąt.
Tu masz koła.
Tu jest żelazo, chodź tu. Tu masz żelazo. Od chuja.
Kurwa, ile tej kory jebany.
Co postawiły te skrzynki?
Kurwa, kora tam się przyda, nie?
A widziałeś tam ile gliny jest?
No to zbieraj.
No gliny też jest w chuj było. A kurwa kamienia widziałeś ile?
Osiem staków chyba było. A, osiem skrzynek.
Kurwa, z cztery skrzynki były, kurwa. Cztery skrzynki, kurwa, samego kamienia.
No, wariaty. Auto wariaty, a gdzie?
Drewno. Wynoście to po zaraz poznika.
Kurwa, nie mam, kurwa, gdzie nawet tego już załadować. Załaduję do tego zielonego już auta.
Łady i dla młodego niech ma.
Kurwa, żelazo. Szkoda mi to ładować.
Kurwa, nie ma piórek. Piórek nie ma.
To lipa.
No, trzeba piórka.
Trzeba będzie podrobić.
Dwa są piórka.
I to lipa z piórkami.
A pięć trzeba na plecach. A nie było piórek w skórze? Gdzieś? Zobaczcie.
Nie wiem, nie, nie sprawdzałem.
No to co?
E, możemy iść w dupie robić bazę, nie?
Weź, tam się nie opłaca robić.
Dobra, to ja już kończę nagrywanie, my to wniesiemy.
Kur...
O.
O.